W Starostwie Powiatowym w Jaśle 6 grudnia wychowankowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego wspólnie ze starostą jasielskim Adamem Pawlusiem ubrali świąteczną choinkę. Z tej okazji dzieci spotkały się również ze świętym Mikołajem i otrzymały słodkie upominki.
Bardzo proszę. Ty jak masz na imię?
Kinga.
Kinga. Święta Kinga, wiesz, co to jest święta Kinga? Ty jak masz na imię? Królowa Kinga. Dzisiaj w Starostwie Powiatowym w Jaśle mamy małe święto. Zaprosiliśmy dzieci z ośrodka szkolno-wychowawczego w Jaśle, które ubrały choinkę, tradycyjną choinkę przed Wydziałem Edukacji w Starostwie Powiatowym w Jaśle. Z tej okazji składaliśmy sobie życzenia, cieszyliśmy się tym znakiem, który przypomina nam o tym, że zbliża się Dzień Narodzenia Jezusa w Betlejem i również obdarowaliśmy się nawzajem słodyczami. Także wszystkiego, wszystkiego najlepszego i dziękuję bardzo pani dyrektor i wychowawcom za to, że przygotowali piękne ozdoby choinkowe razem z dziećmi i dzięki temu nasza choinka wygląda prześlicznie. Dziękuję bardzo.